Witajcie moi kochani. Dzisiaj zrobimy pyszny chlebek z bardzo prostego przepisu i z bardzo szybkiego. Użyjemy do tego zakwasu. Zakwas mam już rozbudzony. Zobaczcie, jak ładnie. Zakwas jest żytni. Piękne bąbelki. Widzicie, ile wyrósł od gumki do góry. Super. Ale do tego wszystkiego dodamy jeszcze 5 gram drożdży. Dlaczego dodamy drożdże? Bo nie chcę czekać 12 godzin bądź całej nocy po to, żeby mi chlebek wyrósł, a za 2 godziny trafi nam do pieca. Dlatego użyjemy tak. Zakwas mam żytni, więc damy 200 gram zakwasu żytniego. Do tego dorzucimy, już włączamy mapagę, białej pszennej mąki, równiutko. O, jak się pięknie nam tu sypie. 500. Mamy to. Mamy 500 gram. Proszę bardzo. Napowietrzamy pięknie. Możemy oczywiście przesiać przez sitko. Możemy nic nie robić. Też jest ok, ale dobrze jest, jeżeli by była troszkę zleżana, no to ją troszkę napowietrzyć. Super. 300 ml wody. Cukier. Duża łyżka cukru. Duża łyżka soli. Nasze drożdże. Ładnie to wymieszamy. Raz. Zerujemy wagę. I jak wspomniałem, damy 200 gram rozbudzonego zakwasu. Ups.
To jest moment, po którym bardzo łatwo możemy poznać, czy nasz zakwas jest dobrze rozbudzony i nadaje się w 100% do użycia. On pływa. Zresztą podejdźcie bliżej i sami zobaczcie. Widzicie, wrzucając małe kawałeczki, one po prostu nam pływają. I to jest oznaka tego, że zakwas jest super rozbudzony i gotowy do działania. Mamy 200 równo gram. Teraz jeszcze to dobrze rozmieszamy. Pamiętamy o napowietrzeniu. Możemy wsypać wszystko na raz albo delikatnie etapami. Do naszego zakwasu oczywiście zostało mi trochę, jak zawsze. Dodaję 3 łyżki mąki żytniej, 1,5 łyżki wody i trafiają do lodówki. Dobrze, tak wymieszane. Przykrywam i odstawiam na 15 minut. Po 15 minutach nic tu zbytnio nam się nie wydarzyło, ale teraz przygotowałem sobie wodę, by ciasto nie kleiło mi się do rąk. Ponaciągam je trochę i znów odstawię na kolejne 15 minut. Jeżeli troszkę dłużej nam one poleżakuje, nic się nie stanie. Pamiętajmy, że nie za długo, bo mamy tutaj drożdże, żeby nam nie przerosło. Dlatego zabieram się jeszcze raz do przerobienia naszego chlebka i odłożymy je na 15 minut.
Kolejne 15 minut minęło. Teraz podsypiemy sobie blat. Może troszkę sobie pomóżmy przy wyjęciu naszego ciasta. Dziś wykorzystamy jeden koszyk. Jeden koszyk, który również porządnie posypiemy mąką. Jest dobrze. I nawet może rozciągamy, składamy raz, dwa, zwijamy i wrzucamy do koszyka górą. Zobaczcie z bliska. Tu zaciskamy i tym łączem hop, wkładamy do góry. Teraz, kochani, w zależności od temperatury pomieszczenia, nasz chlebuś ma podwoić swoją objętość, czyli ma wystawać z naszego koszyka.
Więc odkładam. U mnie jest to mniej więcej godzina do 2 godzin. Tak jak wspomniałem, zależy od temperatury otoczenia. Ale wrócimy do niego, jak wyrośnie nad koszyk. Jop. Minęło aż 3 godziny, ale ła, zobaczcie. Jacie! Jacie! Teraz ładnie piekarnik już jest rozgrzany na maksa. Wyrzucamy, nacinamy i do pieca. Wyrzuc. Słabo posypałem, ale to nic. Coś ta żyletka nie jest taka, jak powinna być. Lecimy do piekarnika. Bierzemy naszą podstawkę i łopa! Ależ piękny chlebuś! Zostawiamy do wystygnięcia. So delicious. Samych smacznych dni, moi mili. Jest smak.